Cześć Manko, ja jestem Przemek i dzisiejszy odcinek będzie naprawdę turbo doładowany, bo dzisiaj pokażę wam 7 najśmieszniejszych reakcji na trafienie legendy w Brawl Stars. Przy okazji możecie wygrać jak zawsze 1000 fałdolców lub Mega Boxa do Brawl Stars. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszesz czy planujesz jakiś wyjazd na wakacje i zaobserwujesz mojego Instagrama, bo tam na Story pojawią się wyniki. Jedziemy z tym śledziem. Partnerem filmu jest FootballTeam.pl Nowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie dostajesz bonus w postaci 200 punktów energii na start. Lubię oglądać, gdy cieszycie się z trafienia legendy w Brawl Stars. Wtedy również mi pojawia się uśmiech na twarzy. Tak samo było w przypadku tego chłopca, któremu udało się trafić Spajka. Jego reakcja była przekozacka. Ostatnie trzy pucharki. Ospieramy chest. Spajka! Spajka! O kurczę! Mam spajka! Jego kolega nie mógł w to uwierzyć i myślał, że to prank, jednak była to najprawdziwsza prawda. Nie! To niemożliwe! O kurze, Chłopaki mi w szkole nie uwierzą! O kurcze! Ale ja mam szczęście! Normalnie w czepku urodzony. Nie dość, że ma legendę, to jeszcze pokazałem go w odcinku. Fejm dowalony. Wiesz, że jestem drugą osobą w klasie, który ma legendę? A tak serio, to dobra, lecimy z prędkością światła do punktu drugiego. Spike jest postacią, którą jak już nieraz się przekonaliście wzbudza ogromną radość. Okrzyków radości nie było końca. Mi jeszcze nigdy niestety nie udało się trafić legendy w Brawl Stars, ale może Wam udała się ta sztuka. Dajcie znać, co najlepszego udało Wam się trafić w tej gierce. Kolejny gracz miał naprawdę ogromnego farta, ponieważ udało mu się trafić najpierw epickiego Franka, a potem Leona. No dobra, to już zaczynamy z... Frank! Co? Robię pauzę i robię schlina. No taki opening trzeba koniecznie uwiecznić. <gry> A czy wy byście zareagowali tak samo jak ten chłopiec? Pomyślcie sobie i zostawcie suba dzwoneczkiem, bo dzięki waszej cudownej aktywności udało już nam się osiągnąć prawie 320 tysięcy subów. Także jeżeli oglądasz mnie po raz pierwszy i nie subskrybujesz mnie, to masz najlepszą okazję, aby to zmienić. Z całego serduszka wam dziękuję. Tym razem przyszła pora na śmieszną reakcję pewnego zagranicznego streamera. Udało mu się trafić Leona i cieszył się jak dziecko. Ale... Aje, aje, aje! Dobrze poszło naśladowanie jego reakcji? Wiem, jestem zawalisty. Naprawdę bardzo bekowa reakcja, sam oglądając ją poprawiłem sobie humor. Niestety nie przetłumaczę wam tego, co mówi, bo nie znam brazylijskiego, ale to i tak w niczym nie przeszkadza. Wyraz twarzy gościa, którego już za momencik zobaczycie, mówi sama za siebie. Nie mam pojęcia dlaczego, ale mnie to bawi. Ta radość z trafienia Leona jest dosłownie wypisana na jego twarzy. Kolejny dowód na to, że Brawl Stars to nie tylko gra dla dzieci, tak jak to niektórzy mówią. Jednak czasami nawet trafienie epickiej, a nie legendarnej postaci zaskakuje graczy Brawl Stars. NICE! Ten nastoletni streamer po prostu oszalał po trafieniu postaci. Zaraz popuści z tej radości dosłownie. A wy moi drodzy co myślicie o takich reakcjach na trafienie rzadkiej postaci w Brawl Stars? Czy to normalne? Napiszcie swoje zdanie w komentarzach na dole. Z Brawlboxa może wypaść kompletnie wszystko. Może to być totalne gówno, ale też Rico. Tą reakcję przesłam jeden z widzów, także i wy pamiętajcie, aby wysyłać na mojego Instagrama swoje reakcje. Link w opisie. Brawlbox! Otwieram Brawl Boxa. Gdy coś wypadnie, to... A, Rico! Rico! Mój mózg jest rozwalony. To wygrało wszystko. Ale powiem Ci szczerze, że bardzo Ci gratuluję i mam nadzieję, że jeszcze nie raz trafisz taką epicką postać. Posłuchajcie, pierwszy z klasy trafiłem w postaci pod rząd. Nikt nie trafił. A jeżeli właśnie teraz nie słyszysz, to znaczy, że odcinek przypadł Ci do gustu, dlatego zostaw suba z dzwoneczkiem i lajka like pod tym filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Pamiętaj, aby zaobserwować mojego Instagrama i dołączyć do grupy PWGT na Facebooku. Uśmiech dnia. Cześć.